Zacznijmy od przykładu. W redakcji pewnej gazety pojawił się świeżo upieczony magister dziennikarstwa w charakterze praktykanta pretendującego do zostania dziennikarzem. Pewien złośliwy, łysy redaktor naczelny postanowił zweryfikować efekt edukacyjny uczelni, którą właśnie opuścił rzeczony kandydat, i zlecił mu napisanie próbnego tekstu na dowolny temat, do dowolnego działu, by dać kandydatowi szansę sprawdzenia, w jakiej tematyce poczuje zew kariery. Kiedy tekst był gotowy, naczelny przeczytał na głos fragment jednego z pierwszych zdań w brzmieniu. Uplasował się na fotelu lidera. I zadał niewinne pytanie, czy to jakiś żart, czy może jesteśmy w ukrytej kamerze. Na co przyszła gwiazda dziennikarstwa odparła: ale przecież tak się pisze, wszyscy tak piszą. I tutaj nasz złośliwy boomer, odprawiając praktykanta z redakcji bez kwitka, posłużył się żartem z Asterixa, szkoda, że nie w Galui, który to żart, jak się okazało, w tej sytuacji śmieszył tylko jego. Praktykant zaś wyfrunął z redakcji w przeświadczeniu szykany za odwagę i młodość. Ta historyjka wydarzyła się wprawdzie dwadzieścia lat temu i wydaje się, że wszystko się od tego czasu zmieniło poza dwiema rzeczami. Otóż nie zmieniła się łysina jednego z bohaterów tej historii oraz wymówka przecież wszyscy tak robią, której się dzisiaj przyjrzymy, bo to wydawałoby się niewinne powiedzenie w swoich socjologiczno-psychologicznych konsekwencjach już takie niewinne nie jest. Na początek przyjrzyjmy się jego mechanice. Otóż pojawia się w sytuacji, w której dana osoba próbuje wytłumaczyć się przedstawianym jej zarzutem jakiegoś rodzaju zachowania, które zarzucającemu wydaje się nieadekwatne, dziwne lub niestosowne. W każdym razie takie, nad którym trudno jest mu przejść do porządku dziennego. Zwraca więc uwagę, że tego typu zachowania nie powinny mieć miejsca. I ten właśnie zarzut jest odpierany argumentem o powszechności tego zachowania, co do której oskarżany jest przekonany i która oskarżającemu umyka. Ten mechanizm wiązany jest z koncepcją wysokich i niskich atrybucji, na którą powołuje się doktor Richard Smith, psycholog społeczny z Uniwersytetu w Kentucky. Twierdzi, że im wyższy tak zwany konsensus w atrybucji, tym większe prawdopodobieństwo, że dana osoba, zachowując się w źle oceniany przez innych sposób, odwoła się do argumentu, że inni również tak robią lub że takie zachowanie jest jej zdaniem powszechne.
Zanim sprawdzimy zasadność tej tezy i przyjrzymy się temu, jakie z niej wynikają konsekwencje, na chwilę zatrzymajmy się na samej atrybucji. Samo zjawisko sformułował i opisał jako pierwszy austriacki psycholog Fritz Heider w swojej rozprawie z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, w której złożył podwaliny pod późniejszy konstrukt nazywany psychologią zdrowego rozsądku, w której dane ludzkie doświadczenie, w tym również zachowanie, może być postrzegane jako rodzaj działania wewnętrznego, dyktowanego na przykład cechami osobowości, oraz jako rodzaj działania zewnętrznego, dyktowanego kontekstem sytuacyjnym. Te pierwsze działania, czyli wewnętrzne, oceniane są wówczas jako takie, na które dana osoba ma wpływ, a więc ma nad nimi kontrolę. Zaś zewnętrzne jako takie, na które nie ma wpływu, a więc nie ma również nad nimi kontroli. Moglibyśmy w olbrzymim uproszczeniu więc powiedzieć, że ktoś zachowuje się w określony sposób, bo taki już jest, albo też, bo takie zachowanie niejako wymusza na nim sytuacja, w której się znalazł. A co wówczas, kiedy obserwator ustali niewłaściwą atrybucję dla obserwowanego zachowania danej osoby i uzna, że jej zachowanie jest na przykład motywowane wewnętrznie, podczas gdy w rzeczywistości mamy do czynienia z atrybucją zewnętrzną? Taką ocenną pomyłkę nazywamy błędem atrybucji. I od razu dodam, że rodzajów tych błędów od czasów Fritza inni badacze znaleźli co niemiara. Jednak błędy atrybucji pojawiają się nie tylko po stronie tego, który daną osobę i jej zachowania obserwuje, ale mogą być również wykorzystywane przez tę ocenianą osobę jako mechanizm obronny. Na przykład w sytuacji, w której przyłapanie na nagannym zachowaniu mogłoby obniżyć własną samoocenę, więc by ją ochronić, zamienia się atrybucję wewnętrzną na zewnętrzną. To sytuacja, w której kierownik Kamerlika Wacław przyłapany na niedopatrzeniu tłumaczy, że powodem tego niedopatrzenia nie jest on sam, a więc to, że jest zapominalską fleją i słabym kierownikiem, ale wyłącznie jakieś okoliczności zewnętrzne, na które on sam nie miał wpływu, a więc takie, które pozostawały poza jego kontrolą. I co ciekawe, tymi okolicznościami zewnętrznymi nie muszą być w atrybucji obronnej konkretne konteksty sytuacyjne, ale jak przekonuje doktor Smith, również to, że inni też tak robią, a skoro robią, to musi być ku temu jakiś powód, który usprawiedliwia to, że kierownik Wacław też tak robi, mimo że nie jest w swojej obronie wskazać, jaki to konkretnie powód. Tutaj aż się prosi przywołać inną ideę z zakresu psychologii społecznej, a mianowicie społeczny dowód słuszności, który często i gęsto pojawia się w argumentacji osób szukających w zamianie atrybucji wewnętrznej na zewnętrzną sposobu na samoobronę i wybrnięcie z niezręcznej sytuacji.
Tym razem na scenę wkracza słynny Robert Cialdini, który jako pierwszy użył tego terminu w swojej książce Wywieranie wpływu na ludzi z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Jednak samo zjawisko zostało dostrzeżone i przebadane już w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku przez amerykańskiego psychologa tureckiego pochodzenia Muzaffera Sherifa i opisuje ono sytuację, w której ludzie albo kopiują działania innych, albo powołują się na działania innych w dokonywaniu własnych wyborów, jak się zachować. Najczęściej pojawia się to w sytuacjach społecznie niejednoznacznych, w których ludzie, nie wiedząc jak się zachować, zachowują się tak jak inni, kierując się założeniem, że skoro inni się tak zachowują, to znaczy, że posiadają jakąś słuszną wiedzę, którą się kierują. Więc kiedy nie wiemy, jak się zachować, to naśladujemy innych, ufając, że ich wiedza, do której chwilowo nie mamy dostępu, wskazuje właściwy sposób na zachowanie. Im zaś więcej ludzi zachowuje się w określony sposób, tym silniejszy bodziec otrzymuje osoba w społecznym dowodzie słuszności, by sama się tak zachowywać, mimo iż tak naprawdę nie wie dlaczego. Skoro już mniej więcej wiemy, o co chodzi w atrybucji oraz w społecznym dowodzie słuszności, to możemy wreszcie wrócić do doktora Smitha, wskazującego na tak zwany wysoki i niski kontekst atrybucyjny. Wysoki występuje wówczas, kiedy w głowie delikwenta pojawia się przekonanie, że dużo ludzi może się w dany sposób zachowywać, a niski, kiedy uznaje on, że i owszem, ktoś się tak może zachować, ale niekoniecznie jest to spora liczba ludzi. Pokażmy to na przykładzie. Proszę wybaczyć jego absurd, ale pora trochę rozluźnić akademickość naszych rozważań. Zastanówmy się przez chwilę. Ile naszym zdaniem osób może maczać spożywane frytki w majonezie, a ile w cukrze? Raczej uznajemy, że tych od majonezu jest znacznie więcej niż tych od cukru. Ale zaraz, czy aby na pewno są na świecie tacy szaleńcy, którzy do frytek dodawaliby cukru? Niestety są, sam widziałem i tego się już nie da odzobaczyć. Mamy zatem całkiem sporo frytkowych majonezowców i nielicznych frytkowych cukierników. Nie wiemy tego oczywiście na pewno, ale posiłkując się psychologią zdrowego rozsądku Fritza, tak nam się wydaje. Oznacza to, że majonezowcom przypisaliśmy wysoki kontekst atrybucyjny, zaś cukrowcom niski. Cóż zaś twierdzi doktor Smith? Otóż kiedy zostaniemy przyłapani na maczaniu frytek w majonezie, to dużo łatwiej nam będzie zastosować mechanizm obronny spod znaku bo inni też tak robią, niż w sytuacji, kiedy zostaliśmy przyłapani na tym, kiedy haniebnie nurzaliśmy fryty w cukiernicy.
Co więcej, kiedy zachowujemy się w jakiś niepochlebny sposób i zostaniemy na tym przyłapani, to wolimy zwalić przyczynę naszych zachowań na sytuację, a nie na nas samych. Jeśli więc istnieje prawdopodobieństwo, że inni ludzie w swej sporej ilości też tak mogą się zachowywać, to jest nam dużo łatwiej to zrobić niż w sytuacji niskiego konsensusu, czyli takiej, w której takie prawdopodobieństwo jest znikome. Bo jak twierdzi doktor Smith, jeśli większość ludzi zachowuje się podobnie, to uznajemy, że w naszym podobnym do nich zachowaniu przyczyną tego zachowania jest coś w samej sytuacji, w jej okolicznościach czy innych czynnikach zewnętrznych, a nie w nas samych. Co używamy jako argument nawet zgodnie z teorią społecznego dowodu słuszności, jeśli nie potrafimy wyjaśnić, dlaczego inni się tak zachowują. Wystarczy sam fakt istnienia domniemanego wysokiego konsensusu atrybucji. To zaś daje nam możliwość posłużenia się silną wymówką bez potrzeby tłumaczenia się z konkretnego zachowania. Magiczne inni też tak robią po prostu załatwia sprawę. Odsuwa od nas odpowiedzialność i pozwala ochronić własną samoocenę w sytuacjach, w których zachowaliśmy się niewłaściwie, nagannie czy niepochlebnie. Niestety na tym nie koniec, bo według doktora Smitha gro ludzi przyłapanych na tego typu zachowaniach idzie jeszcze dalej. Kiedy bowiem nie dysponują wysokim konsensusem atrybucyjnym, to sami go sztucznie podnoszą, przekonując, że inni tak robią nawet wówczas, kiedy to w żaden sposób nie odpowiada prawdzie. Problem w tym, że kiedy rzecz dotyczy sposobu jedzenia frytek, to umówmy się, społeczna szkodliwość takich zachowań jest raczej mizerna. Jednak kiedy sztuczne podnoszenie konsensusu atrybucyjnego, czyli zwalanie winy na innych, którzy mają się tak samo zachowywać, co ma usprawiedliwić naganne zachowania własne, dotyczy dużo ważniejszych obszarów naszego życia, to już robi się nieciekawie. Smith podaje tutaj przykład świata polityki, w którym polityk kłamie jak najęty i jednocześnie argumentuje, że przecież inni też tak robią, bo na tym polega polityka. Ale na polityce się nie kończy. Ten system obecny jest również na przykład w świecie medycyny czy psychologii, w których pacjentom wciskane są niedziałające medykamenty czy terapie, bo przecież inni też to stosują. Wtedy już naprawdę przestaje być śmiesznie, prawda? Pozdrawiam.